Chwalimy się naszą codziennością, bo uważamy, że codzienność mieszkańców Domu Pomocy Społecznej jest nieznana.
Dom Pomocy Społecznej w Ślesinie opiekuje się setką podopiecznych, którym zapewnia wsparcie psychologiczne, organizuje zajęcia terapeutyczne, aktywizujące wycieczki i wyjazdy. Aby przybliżyć działalność placówki i przełamać funkcjonujące wciąż stereotypy o domach pomocy społecznej, powstała wystawa Codzienność mieszkańców DPS w Ślesinie, zatrzymana w kadrze. Prace zagościły w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury.
Zajęcia terapeutyczne, wycieczki, wyjazdy różnego typu, sport, bo też jeździmy na nartach, nasi mieszkańcy jeżdżą na nartach, jeżdżą na rowerach, wyjeżdżają na różnego rodzaju wycieczki, dalekie, bliskie. No i w ramach zajęć terapeutycznych mają też chociażby zajęcia w ogrodzie, które mogą być cudownym przerywnikiem w codzienności.
W Domu Pomocy Społecznej przebywają osoby dorosłe z niepełnosprawnością intelektualną. Wystawa fotograficzna ukazuje codzienność mieszkańców od 2018 roku do chwili obecnej i choć zmagają się oni z szeregiem trudności, prace ukazują te momenty, w których realizują się i czerpią radość z angażowania się na różnych płaszczyznach.
Bardzo dobrze, świetnie. Dogaduję się ze wszystkimi, wszyscy są zadowoleni, uśmiechnięci, radości. Ćwiczymy na sali i chodzimy na terapii i tam malujemy, piszemy i polewamy kwiatki, żeby rosły ładne kwiatki w DPS-ie i takie duże no i tańce różne.
Chcemy, żeby istniało przekonanie w środowisku, że jest to miejsce otwarte, że jest to miejsce do życia, dostosowane, że są tam szczęśliwi ludzie. Żeby jednak ten specyficzny dom o profilu przeznaczonym dla osób z niepełnosprawnością intelektualną nie był niczym wyobcowanym.
Na tych zdjęciach właśnie tutaj możemy zauważyć, zaobserwować ich codzienne wydarzenia, ich codzienną pracę, działania, bo na pewno bardzo dużo się dzieje, to co możemy na tych zdjęciach zobaczyć, że oni są zawsze zajęci, twórczy i na pewno mile i sympatycznie ten czas spędzają.
Aktualnie trwają prace remontowe wewnątrz budynku.
Notorycznie trwają jakieś prace remontowe, które czynią miejsca bardziej jeszcze dostosowane. W tej chwili też trwa remont, cały czas są poszukiwane środki zewnętrzne i te z powiatu konińskiego.
Środki te zostałyby przeznaczone na termomodernizację placówki. Ekspozycję, która gości w murach Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Ślesinie, będzie można oglądać jeszcze do 2 listopada.